Nazywam się Beata, wyjechałam na miesięczny wolontariat do Argentyny. Byłam tam razem z trójką innych wolontariuszy z Fundacji Dzieło na Misji. Jesteśmy fundacją, która zrzesza młodych ludzi z całej Polski, którzy mają w sercu pragnienie wyjazdu misyjnego lub też szerzenia tego ducha w Polsce. Będąc na misji, doświadczyłam bardzo obecności Pana Boga. Głównie objawiło się w tym, że bardzo się mną opiekował. Mimo że byłam daleko od rodziny, to już od początku czułam, że przez ludzi Bóg się mną opiekuje. Ludzie w Argentynie, w Mendozie dokładnie, gdzie byliśmy, mieli wielkie serca i takie to, co najbardziej pamiętam, to jednej nocy było tak bardzo zimno i mieszkańcy cały czas nas pytali, czy jest nam dobrze, czy czegoś nam brakuje. I ja powiedziałam właśnie pewnego dnia, że no dzisiaj było strasznie zimno. I nagle za kilka godzin patrzę, a przychodzi grupka osób z kocami. I mieli ich bardzo dużo i mówią, że no, mówiłaś, że było zimno, mamy nadzieję, że dzisiaj już tak nie będzie. A jeśli będzie, to powiedz nam jutro, to my przygotujemy coś jeszcze. Ludzie tam mają bardzo, bardzo niewiele, są biedni, a mają wielkie serca i potrafią się dzielić nawet taką małą, małą cząstką. Chciałabym jeszcze dodać, że nauczyłam się od tamtejszych osób być, po prostu być, tego, co jest najważniejsze. Musiałam wyjechać aż do Argentyny, żeby zobaczyć, że tak właściwie działanie i nakręcanie się na takie cały czas robienie i pracę taką fizyczną, że to nie jest najważniejsze, co my możemy dać. Że najważniejsza jest nasza obecność przy drugiej osobie. Wiele razy, jak odwiedzaliśmy domy, chodziliśmy z ojcem Juanem Carlosem i naszymi wolontariuszami do domów, odwiedzać ludzi z taką kolendą.
To po prostu oni byli tacy szczęśliwi. My jeszcze jakby na początku nie mówiliśmy za wiele, mieliśmy barierę językową, a oni byli tacy szczęśliwi, że po prostu jesteśmy tam. I jakby we mnie po jakimś czasie, będąc tam, zaczęło to wszystko pracować. I teraz wiem, nauczyłam się właśnie tej najważniejszej, myślę, rzeczy, żeby po prostu być z drugim człowiekiem.